Darek robi ostatnie koszenie i zbiera oczywiście liście przy okazji. Ja powiesiłam prania. Co, Flafuniu? Zadowolona? No pewnie, że zadowolona, moja rybka mała. Moje kochane. Moje rude.
Tu w miarę jest czysto, słuchajcie. Pół działki jest skoszonej. Jak widać ładnie, nie ma liści, co mnie cieszy. Piesek śmigał u sąsiadów, bo furtka otwarta. Słuchajcie, ja uciąłem kilka gałązek z drzew, kilka <laughs> takich potężnych. Myślałem nad tym, żeby jedną gałązkę po prostu tak fajnie powiesić i z niej by zwisały flafuś! Flafek! I z niej by zwisały tutaj u góry jakieś bombki, jakieś gałązki, lampeczki. No, tak inaczej, żeby było w tym roku. Lampki już włączone. Ekipa jakaś jeździła na kładach. A my zabieramy się tutaj do pracy. Jeszcze tutaj muszę ładnie wykończyć, albo gałązki położę tu na dole. Słuchajcie, przekręciłem sobie deskę, żeby tutaj kable poprowadzić. Zaraz podłączę kostkę, mam tutaj z Bloom. To są takie kostki, które możecie sterować przez telefon, przez aplikację Tuya. Akurat tutaj dwie różne, bo czasem jedne lampki będą włączone, czasem drugie, czasem wszystkie naraz. I tutaj poprowadzimy ten lampki do góry. A te drucikowe będą tutaj na dole i one będą położone na tych krzakach. Trochę trzeba je oczywiście przyciąć.
Ja oczywiście się wzięłam za porządki, bo powiem wam, że tutaj zawsze ta podłoga jest do odkurzenia, a jak zobaczyłam pod światło, ile to jest psich łapek, mówię nie, ta podłoga po prostu. Ale to jest ostatni nasz tydzień, słuchajcie, bez mokrego odkurzacza. W przyszłym tygodniu będzie mokry odkurzacz. Zobaczycie jaki. W tle oczywiście Pusheen, cozy Pusheen, Pusheen. I dzisiaj będziemy pozbywać się tej dekoracji już. Co tu pani robi, co? Co tu pani robi? Plesiem pani. Pani ma mokre łapy i pani chce wchodzić do domu, gdzie jest wytarta podłoga. Proszę pani. Co tutaj ojciec robi? Jednak nie?
Zmieniłem, tak.
Zmieniłeś zdanie. No moim zdaniem to wygląda lepiej, jak jest trochę mniej.
Zrobić, żeby mnie to nie wiało tak.
Żeby nie dotykało, czy żeby nie ten. Mhm.
Cik.
A to zamawiałeś gdzieś specjalnie, czy nie?
Na Allegro kupiłem. Nie wiem, jakiś tam
To też musisz podlinkować, gdzie tam, bo wiesz, będą pewnie pytania, skąd dokładnie te. A to są zewnętrzne, czy to są takie uniwersalne?
zewnętrzny, tak. Uniwersalny.
A pamiętasz, jak kiedyś lampki do choinki się tak sprawdzało, czy ten?
Tak, każdą.
Czy działają i zawsze się kręciło tam, to było śmieszne.
Tak.
Masz już vibe świąteczny?
Ja tak, przecież zobaczcie, ja już żyję świętami. Nie wiem, dlaczego każdy chce czekać z tym. Ja nie rozumiem tego. Po co czekać?
Jak można się dłużej cieszyć? Takim się.
Tym bardziej, że już i tak jest zimno i ciemno.
I później ja na przykład nie rozumiem, jak ktoś mówi, że to psuje klimat świąt i później nie czuje tych świąt. Nie, no nie gadajcie takich rzeczy. Dłużej się czuje te święta. To jest coś super, naprawdę.
Ja na przykład nie jestem fanką dekoracji dużych, ale lampki dla mnie mogą wisieć przez pół roku.
Same lampki.
Jest ciemno.
Karolina sama była prowodyrem tego, żeby te boczne lampki cały rok wisiały, nie?
Tak.
Co strasznie.
Wiecie co, bo przez pół roku jest naprawdę ciemno w tej Polsce i te lampki dają niesamowity efekt.
Możesz pokazać, bo tam włączone są.
Ja kocham lampeczki. Ja bym mogła mieć same lampeczki. Mi to nie zależy na ozdobach. Darkowi bardziej na ozdobach też zależy. Ja jestem taka, że właśnie wolę minimalizm w tej dekoracji.
Karolina, to jesteś Grinch, czy nie?
Nie, nie jestem Grinch. Po prostu nie lubię za dużo tego badziewia.
Jak jest tłumacz.
<laughs> Za dużo badziewia. Ja mogę mieć lampki, kawałek drzewka i świeczkę i to mi wystarcza. Natomiast Darek z Lalą to lubią na bogato te święta.
A wiesz, że kupiłem tu będzie psuła koncepcję. No. Jeszcze zrobimy przy drzwiach, możesz pokazać.
Mhm. Snopki zostawiliśmy sobie do ściółkowania. Będziemy ściółkować tutaj nasze niektóre rośliny, między innymi drzewka owocowe. Będą ściółkowane, także zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo nie robiliśmy tego nigdy słomą, zawsze w inny sposób ocieplaliśmy, także będziemy testować. Och, koleżankę masz do zabawy. Koleżanka do zabawy twoja przyszła, jaka radość.
Tam przy wejściu, tak jak i tu, w kilku miejscach dałem tą kokardę w kratę. Bardzo fajnie ona wygląda. Takie czerwone elementy dodaję. W zeszłym roku, nie wiem czy pamiętacie, mieliśmy takie gałązki czerwone. I teraz wypełnimy różne miejsca szyszkami. O. <laughs> A mam ich całą torbę, więc fajnie to będzie wyglądało. Później najwyżej, jak się będą za mocno ruszały, trytytkami przymocujemy. Córa mi pomaga.
Jabłuszka wkładam.
Jabłuszka, wow. Dzięki, że mi pomagasz.
A pokażesz, jaki szałas jeszcze zrobiłam?
Tak, zaraz pokażę twój szałas tam. Chyba na niego trzeba lampki powiesić. Bo bez lampek.
Nie!
Nie? <laughs> Tata wszędzie by lampki powiesił.
Ja tam zrobiłam ognisko.
Okej.
Patyki tak ułożyłam ładnie.
Złote bomby, jak widzicie. I czerwone dodamy też. A Karolina w środku nagrywa ten pociąg.
Zbliżamy się do mojego szałasu. Najpierw dałam tu patyki, potem dałam te duże liście, a jak w środku można zobaczyć, tutaj się przejdzie. O tu to jest takie, ułożyłam patyczki, żeby było takie ognisko.
Świetnie zrobiłaś. Ale jaka konstrukcja wzmocniona. Najpierw kije dałaś, patyki. I w środku ognisko. A dlaczego w środku jest ognisko?
Bo żeby Było zimno.
<laughs> Świetnie pomyślałeś, świetnie. Ale fajnie, ty to jednak potrafisz zrobić takie konstrukcje.
Ale trudno to bardzo.
Tata zawsze uwielbia takie konstrukcje. Fajnie, nie? Rozpalamy prawdziwe ognisko?
Tak. <laughs>
Dobra, no to super, to chodź rozpalimy. A ładnie te lampeczki wyglądają, nie?
Bardzo ładnie.
Bardzo fajnie. O i teraz domek też się świeci cały. Idziemy po rozpałkę.
Ta mokra.
Możesz ją odwiesić. I rozpalamy. Może posiedzimy tutaj dzisiaj. Posiedzimy z gorącą czekoladą. Nie jest gorąco, jest zimno wcale, to może posiedzimy tutaj. Córa rozpala ognisko jak coś. Oczywiście pod nadzorem tatusia. I cyk, rzucaj. Hop. Troszkę deszczyk się rozpadał.
Dobra, czas, kochani, zrobić świąteczny kominek. Tylko ustawię sobie tutaj muzyczkę. O, taka będzie idealna. Teraz wyciszę chwilkę. No i co? Zdejmujemy dekorację. Nie wiem, co ta taśma tu robi. Mam wrażenie, że dopiero je rozkładaliśmy. Przy okazji wytrę sobie cały kominek, bo właśnie jak zmieniam dekorację, zawsze to robię. Dzisiaj tu odkurzałam, ale przyda się mu też przetarcie. Mam ogólnie taki dzień sprzątania, że ciągle coś się dzieje. Dobra, mamy gałązki. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Po prostu je na razie położę. To są gałązki od nas z ogrodu.
Hello.
Haja.
Ale fajnie. Muszę ci lampeczki naładować też.
No. Tak, ryzykowne, bo boję się, że...
Robaki zeskoczyły.
Nie, że te kuleczki będą coś brudzić, nie? Ale jak chcesz robić, to się rozbierz tutaj ten. Nie to.
Nie, bo tylko lampeczki robić swoje. Proszę dla ciebie też.
Dziękuję.
Już sobie porobisz.
Fajnie, no. Zobaczcie, naprawdę tanim kosztem można zrobić fajną dekorację. Nie musi to być na kominku, może być po prostu na szafce, na jakiejś szafce, stoliku pod telewizorem. I to robi już robotę. Ja oglądam te Amerykanki, które robią takie, wiecie, te ozdoby na bogato i czasem dla mnie to jest za dużo. Ale to, co tutaj Darek Wam pokazuje, to jest minimalny wysiłek i fajny efekt. Dodatkowo, wiecie, no, jakąś pierdółkę kupić w Pepco. Ta ściana teraz się żółta wydaje, bo z tyłu jeszcze świeci. Fluffy, ty z łapami mokrymi, sio mi stąd. Sio mi stąd. O, ten domek mi się podoba, zobaczcie. On też ma w środku lampeczki. Nie wiem, z czego on jest, czy z Sinsaya, czy z jakiegoś innego, ale naprawdę fajnie wygląda. Kradnij na dwór, bo ja nie chcę tutaj bombek. Weź do domu.
A nie wiem, czy takie używać na dwór. To są chyba z Zary. Zobacz.
No trochę szkoda, tak. Weź jakieś te tańsze, te właśnie te złote.
Użyję tylko. O, ale mam takie. O.
Mi się już podoba, słuchajcie. Dla mnie to już wystarczy, <laughs> szczerze mówiąc. Bo jeszcze mam jedną rzecz, którą chcę Wam pokazać, która jest właśnie w przesyłce. I to jest pociąg. Ale chyba sobie rolkę nagram z tym właśnie pociągiem. Słuchajcie, ten dyfuzor to jest taka rewelacja, że aż nagrałam rolkę. Nie mogę w to uwierzyć, jak on jest świetny. Zobaczcie tylko. To u górę się zdejmuje. Tutaj myślałam, że ten pilot jest niezbędny, ale nie. Zobaczcie, jak tutaj pracuje ten wiatraczek. Zakropliłam nasz Christmas Spirit. Tutaj z przodu zmieniamy światło. O. W ten sposób. Jezu, to jest rewelacyjne, słuchajcie. No ja wzięłam nasz Christmas Spirit z naszego... Zobaczcie, jakie fajnie, jak wyrzuca parę. I po prostu macie, czujecie przepiękny zapach. Christmas Spirit ma dodatek cynamonu i cytrusów, dzięki czemu ma taki, no, cudowny aromat świąteczno-pomarańczowy. Ja nasze olejki lubię trzymać właśnie w tym opakowaniu, w którym wysyłamy do Was, żeby się nie pomieszały, nie zgubiły. Moim zdaniem super jest ten zestaw, bo tutaj mamy i czekoladkę gorącą, i mamy tutaj bonbon, czyli pralinę, Christmas Time, czyli cynamon, Christmas Spirit z pomarańczą, Festive Apple, czyli szarlotkę i Winter Tea, czyli zimową herbatkę. Cały zestaw dostępny na stronie. Kupicie je też osobno i będą też na targach, kochani.
Gorąca czekolada gotowa. Ja w międzyczasie nagrywałam rolkę z olejkiem hot chocolate. Także tutaj wracają do swojego domku olejki. No i idę dać czekoladę Darkowi.
To są rzeczy, których już tu dawno być nie powinno.
Mhm. Pięknie, takie kieszonki robisz, super.
Tego nie.
O, jak się pięknie piekło. Rety, ale nam dzień zleciał, nawet nie wiem na czym. Słuchajcie, spędziliśmy czas zupełnie cały dzień w domu, na porządkach, na sortowaniu. Sortowaliśmy jeszcze pokój córki, jakieś, wiecie co, pracę, trochę w ogródku, no i cały dzień minął. I przy okazji zrobiliśmy dekorację. Uciekam do sauny, uciekam się zrelaksować. Ale mamy mgłę. Wiem, że tego tu nie widać, ale no jest mgła. Uch, jak zimno. Ale pięknie oświetlona działka. I pięknie to wygląda od przodu. I domek, i wejście. Uff, ale zimno. Idę do sauny. W moich gumiakach.
Tu załączyłem jeszcze te stare ozdoby. Słuchajcie, udało się skosić połowę działki, ale najważniejsze i w sumie najciekawsze to, że zrobiliśmy dekorację te tutaj przed domem. Tu zostanie jeszcze przedłużone, tam do samego końca prawie.
Bo taki kawałeczek tutaj to 40 metrów. A jutro rano zaczynam sprzątanie drugiej części działki. Fajnie wyglądają te ozdoby, naprawdę bardzo fajnie. Tutaj jeszcze są jedne, zaraz je włączę. Zobaczymy, jak będą się tutaj paliły. Fajnie. Bardzo mi się podoba ta górna girlanda tutaj u góry.